Także yo, cześć, siemano, ja jestem Vesaczi i słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na HiveMC i sobie znowu pogadamy. Od razu was poproszę o łapeczkę w górę i komentarzyk. A jaki komentarzyk? Napiszcie w komentarzyku zmyślona historyjka, a dostaniecie serduszko, bo ja lubię, jak ktoś mnie wyzywa, że to jest zmyślone wszystko, bo mogę się chociaż pośmiać, a łapeczek możecie zostać dwa i pół tysiąca. Dzisiaj bez żadnego montażu, względem tego, iż gdyż, ponieważ, bo gram, w, e, gram sobie w G T A jeszcze w tle, e, a też w ogóle was ostatnio zaniedbałem, za co chciałbym was przeprosić. No jak widzicie po tytule, będzie to film o mojej byłej dziewczynie, jak zaszła w ciążę. Nie wiem jeszcze, jak to nazwę, <clears throat> ale opowiem wam od początku. Nagrywałem to już wczoraj o trzeciej w nocy, ale oczywiście mikrofon z kamerki mi się nie nagrał, potem ojciec zbił, to stwierdziłem, że ja idę, ja idę spać i mam to w dupie. Więc słuchajcie, yy, od razu mówię, byłem chyba w piątej klasie, nie pamiętam, bo to było dawno, tak, nie oszukujmy się, to było dawno, bo kilka lat wstecz, także zaczynajmy. E, słuchajcie, była taka dziewczyna Paulina i był taki chłopak Kacper. E, Kacper był moim ziomkiem, takim z neta, mieliśmy się kilka razy spotkać, ale coś nam nie pykło, także to jest nieistotne w tym momencie. E, ale widziałem, jak sobie na Facebooku ustawił w związku z taką dziewczyną Pauliną właśnie. Ta Paulina, jak widziałem po zdjęciach, to była taka świetna dupeczka, że no jak na mój wiek, no ja miałem dużo dziewczyn wtedy, bo już miałem chyba z dziesięć, ale Paulina mi się ewidentnie podobała, więc napisałem do niej. No i ja byłem głupi wtedy, napisałem hej, co tam, poznaliśmy się trochę. E, akurat e, ja na ten moment miałem depresję, ona też miała, także troszkę się rozumieliśmy, wiecie, o co chodzi. E, jako że szczęście chciało, ona mi się podobała i mój zamiar był taki, żeby z nią być. Jako że tak szczęście chciało, to napisałem e, do niej, że coś tam Kacper na nią gadał. No i wtedy było takie coś jak zbadaj element, chyba teraz też jest, możecie sobie tego używać na spokojnie. To kliknąłem zbadaj element i napisałem, e, że coś tam on napisał niby, że jak się z nią całował, to jej z ryja waliło rybą. I szczęście tak właśnie chciało, że, że akurat rzeczywiście on jadł rybę dwa dni wcześniej i się z nią chciał całować, a ona go wyśmiała czy coś takiego, że to było obrzydliwe. Także szczęście dopisało, ona z nim zerwała. Nie minął może tydzień, nawet może nie, ale ja z nią już byłem. Spotkaliśmy się obok galerii i ja myślałem, że ona jest taka, wiecie, no cicha dziewczynka czy coś, a chyba po minucie spotkania, tylko jak zaczęliśmy coś tam chodzić wokół galerii, bo spotkaliśmy się wokół galerii, to ona do mnie, <clears throat> to co, nie pocałujesz mnie? E, no wiecie, no i dwunastoletni y, rozum, chociaż nie wiem, ile miałem lat, no byłem chyba w piątej klasie, e, no nie, nie rozumiał zbytnio przesłania typu e, nie, nie pocałujesz mnie, więc e, żeby nie wyjść na fleta, to, to ją pocałowałem i no dla mnie to było obrzydliwe na tamten moment, no bo jednak e, byłem e, gówniakiem, więc jakoś mnie to nie kręciło ani nic z tych rzeczy, ale dobra, już tam dałem jej to buzi, wszystko spoko.
E, byliśmy jakoś razem już z dwa tygodnie, bo ja wtedy się nie pisałem na jakieś dłuższe związki czy coś, bo mi się nie chciało po prostu. E, względem tego, że ja wolałem gdzieś tam w piłę iść pograć, mimo że to była jesień chyba, bo było już zimno, to wolałem sobie pograć w piłkę, czy tam iść z kolegami, nie wiem, pograć w Minecrafcika czy coś. No ja wtedy taki rozum miałem niestety. Em, ale tak czy inaczej, nie wiem czy mówiłem, ale ona była rok starsza. E, po tych dwóch tygodniach, ona nie wiem jakim cudem, ale ona się załamała. Generalnie miała ciężką sytuację w domu, bo z tego co pamiętam na tamten czas mówiła, że jej mama była prostytutką, e, tata albo siedział w więzieniu, albo nie żył, nie pamiętam. No i nie miała za ciekawego życia, bo no właśnie ojciec jak siedział w więzieniu, to jej matka została sama z dzieckiem, także ona mieszkała z dziadkami. E, dziadkowie z tego co pamiętam byli mega bogaci. Ja wtedy w ogóle, nie wiem czy wtedy już był Kokoski chyba, ale ja się zawsze jarałem tą klawiaturą, tą mechaniczną Razer Black Widow, tak jak Kokoski miał, zawsze chciałem ją mieć. I ona powiedziała, że ona mi ją kupi i wszystko, bo ona ma hajs i w ogóle ona ma wypiesłane i w ogóle. Ale no, po tych dwóch tygodniach związku ona się jakoś załamała, nie chciała chodzić do szkoły, mimo że była naprawdę mądra, to ona nie uczęszczała do szkoły, mimo że była dobra, e, właśnie ze wszystkich przedmiotów chyba oprócz angielskiego, e, to e, jakoś jej tak zostało, że nie chodziła do tej szkoły, bo nie lubiła ludzi, każdy ją wyśmiewał, także ją trochę rozumiem. Ona się tak podłamywała psychicznie, e, że uciekła z domu. Pewnie myślicie, no uciekła z domu pewnie gdzieś do koleżanki. E, na tamten moment chciałbym, żeby tak było, ale ona spieprzyła aż do Warszawy, do jakiegoś chłopa. Ten chłopak chyba miał na imię, Jezu, jak on miał na imię? Rafał? Jezu, nie pamiętam, ale no, po prostu do jakiegoś chłopa, mimo że go nie znała i ja wam to powiem. E, uciekła i została bez pieniędzy, mia-, bo miała sto złotych. No rozum dziecka to ona myślała, o sto złotych to mega dużo czy coś, ale tak naprawdę tak nie było i została tylko, e, chyba z jakimś tam funduszem dziesięć złotych czy coś takiego jej zostało. I właśnie ten ziomek ją znalazł, znalazł gdzieś tam na ulicy, zabrał ją do siebie, wszystko spoko. Zaczęli być razem, co jest śmieszne, bo on chyba był już pełnoletni, około dwudziestu lat, dalej są do dzisiaj razem, ale ten chłop e, po miesiącu zaczął odwalać, pobił ją, e, wziął jakieś tam, zgwałcili ją, nie wiem czy tak mogę mówić na filmie, ale no wykorzystywali ją tam z jakimiś chłopami, z jakimiś babami, e, no i to nie było fajne, no przynajmniej mi się tak zdaje, to jest trauma moim zdaniem, e, i uciekła znowu do Wałbrzycha. Ja pamiętam, ja wtedy gadałem z nią i z moim, e, z moją przyjaciółką i z moim kolegą Kejlokiem na Skype'ie i ona chciała uciekać, no to ja się dowiedziałem od Kejloka, jak się jej ciotka nazywa, pisałem do tej ciotki, że ona chce uciekać i na następny dzień i tak uciekła.
I co się stało? Nie minęło długo, może z pół roku, a ja się dowiaduję, że ona ma dziecko. Ja już chyba byłem w szóstej klasie e, podstawówki. Ona rzuciła już wtedy szkołę, chyba. E, nie jestem pewny, ale już miała dziecko, co dla mnie, no wiecie, no jeżeli ktoś ma dziecko w takim wieku, to już pewnie myślicie, że to jest patologia i przynajmniej, znaczy bynajmniej, że tak powiem, bo to nie jest za fajne, ja też tak mam, że dla mnie to nie jest jakieś normalne, no bo dzieci to nie jest zabawka. No ale co z tego wyszło, że Paulinka dzisiaj ma córeczkę. Nie lubię dzieci zbytnio, ale no córeczkę ma spoko. Z tym typem jest to dzisiaj prawdopodobnie, chociaż zerwała z nim, nie, przepraszam, zerwa, zerwała z nim, dziecko ma, jest jakimś innym, e, mieszka gdzieś w okolicach Wałbrzycha. No i co? Tyle ode mnie, trzymajcie się i cześć.